Siemaneczko, z tej strony Kościelny, dzisiaj nagrywamy Dzień Życia Dynamike'a. Więc dzień dobry, jestem Dynamike. No dalej ładuj się. Zapomniałem, że to nie solo. Musimy zepsuć im jak najszybciej ten głupi safe, bo oni są słabi. Jak zwykle coś. Jak zwykle, zaćpałem już tym menelom sejfik. Ja to dobry jestem. Ja to jestem słaby, bo ciągle tam mnie zabijają. A ta Penny i Shelly nic nie robią, ja zepsułem sobie do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Ale to jest głupia gra. Na tym się, na tym trybie się ciężko gra. Jak to aby podejdę, to im łeb zbombarduję. Głos, bo mi się nie chce zmieniać. Gdy mamy ich safe. Ale oni są głupi. Udało się, wygraliśmy! Zmienimy ten głupi tryb, bo na tym się głównie nie da grać. Starcie jest najlepsze. Włączymy może muzyczkę.
Se pobieram farminga. Nie zmieniam głosu, bo to ten dzień życia dynamike'a. Tam jest jakiś głupi Karl. Starą mu wydymam. Jego mama go nie kochała. Rzucała nim o ścianę i tak później wyszło. O, nauczył się celować. Tak, jestem lepszy od niego. Chociaż mnie zabijają. Rzuciłem tym dynamitem. I na święta będzie opening. O. Dzięki wszystkim za to, co mi tu podarowaliście. No i ten menet. Ty głupi Franco jeszcze mi zabrał. Ty idiotą jesteś. Jestem dobry, bo na czwartej pozycji poszłem. Mobot jeden mnie zabił plus siedem, to nie tak źle. Gramy nowe jeszcze raz. No chociaż dwadzieścia dwa. Zapowiadam na dwudziestego czwartego grudnia opening. To się spełni. No, wydymał mnie. A, dobra, kończymy na tym dzień życia dynamike'a na razie.